Chciałbyś napisać wniosek o dotację, ale nie chcesz za niego płacić? Nazywam się Błażej Mielczarek i dziś w wideo przybliżę, jak szybko i za darmo można przygotować wniosek o dofinansowanie. W poprzednim wideo przybliżyłem informacje na temat tego, gdzie można znaleźć w ogóle informacje o dotacjach, czyli głównie strony rządowe, jak i również pokazałem, na co zwrócić uwagę przy w ogóle pomyśle o tym, żeby starać się o taką dotację. W dzisiejszym wideo natomiast przybliżymy, jak czy na co zwrócić uwagę, aby złożyć całą dokumentację o dotację. Dziś przedstawię tylko kluczowe informacje, ale jest tego dużo więcej. Jeżeli chciałbyś, chciałabyś wiedzieć szerzej na temat tego, jak przygotować wnioski o dofinansowanie, to zapraszam Cię na moje szkolenie. Napisz do mnie na dźwignia biznesu małpa gmail kropka com, a prześlę Ci wszystkie informacje organizacyjne. Ale przechodząc do tematu. Co ważne, wniosek o dofinansowanie to tylko jeden z elementów całej dokumentacji aplikacyjnej. Tak? To nie, jakby, to nie wygląda w ten sposób, że składamy tylko wniosek o dofinansowanie, ale jest tego dużo, dużo więcej. Na samym początku warto o tym pamiętać. W pierwszej kolejności warto najpierw zebrać materiały, tak żeby sobie przygotować je do tego, żeby sporządzić ten wniosek. Jakie? Chociażby takie jak wiedza na temat P K D, tego, czy w danym konkursie nasze P K D, czyli to, które najczęściej podawaliśmy w momencie otwierania działalności, czy to J D G, czy spółki, czy innej formy. I czy takie P K D, które jest u nas, nasze główne P K D, czy nie jest wykluczone z danego konkursu. Tutaj też na samym początku warto podkreślić też kolejną rzecz, czyli to, o czym mówiłem w poprzednim wideo, kryteria. Przygotowanie i weryfikacja kryteriów, które są na tym etapie, to nasza dodatkowa pomoc, bo dzięki temu wiemy, czy w ogóle ma, możemy ten wniosek składać, czy mamy szansę uzyskać dofinansowanie, ale wiemy też, czy musimy przygotować dodatkowe materiały, dodatkowe dokumenty, takie chociażby jak umowa o współpracy, czy analiza rynku. Bardzo często w dokumentacji konkursowej do pozyskania danej dotacji mamy załącznik, który nazywa się Instrukcja wypełniania wniosku o dofinansowanie. I to jest świetne, bo możemy sobie samemu przeczytać, spojrzeć, co tam w trawie piszczy i wykorzystać to jako element wspierający. To jest bardzo istotne, to jest element wspierający. To nie jest tak, że To, co jest w tej instrukcji, jeżeli wypełnimy sto na sto, to na pewno uzyskamy dotację. Jest jeszcze know-how, które mają osoby przygotowujące już takie aplikacje nieraz, które wspierają o dodatkowe elementy, których nie ma w instrukcji, wniosek o dofinansowanie właśnie po to, żeby zwiększyć jego pozycję i żeby ułatwić mu pozyskanie dotacji. Kolejnym, trzecim ważnym elementem są limity znaków. Bardzo często w, przy wnioskach mamy właśnie limit znaków, na przykład trzy tysiące słów i wtedy w takim wniosku o dofinansowanie podajemy samo mięso, które jest interesujące, to co musimy te kluczowe elementy zapisać, natomiast szczegółowe informacje załączamy poprzez dodatkowy dokument. Kolejny, czwarty element to cele. Warto o tym pamiętać. Cele wiążą się z kryteriami, o których mówiliśmy w pierwszej kolejności. Cele mają odpowiadać na zagadnienia tematyczne, które dotyczą danego konkursu. Podając cel główny, cele szczegółowe, musimy odpowiedzieć właśnie na te zagadnienia tematyczne danego konkursu, bo jeżeli tego nie zrobimy, to mm, obniżamy sobie możliwość, szansę na pozyskanie dotacji. Warto o tym pamiętać, ponieważ często również nawet ten element nie jest dobrze opracowany. Po piąte, wskaźniki. Tak, mamy też wskaźniki. Wskaźniki, które musimy osiągnąć. I są to niektóre proste, lekkie wskaźniki, takie jak wdrożenie nowego produktu czy usługi, ale są też takie inne, bardziej wymyślne, jak zwiększenie zatrudnienia czy wzrost przychodów o dziesięć, piętnaście, dwadzieścia procent dzięki temu, że wdrożymy właśnie nowy produkt. Warto tutaj na etapie e, aplikacji pomyśleć już e, o tych wskaźnikach, ponieważ to od nich w głównej mierze zależy też to, czy dostaniemy tą dotację, czy nie. Z drugiej strony, co ważne, warto uważać, czy jesteśmy w stanie osiągnąć te wskaźniki. Czy po zakończeniu projektu, kiedy mamy okres trwałości projektu, te wskaźniki będą utrzymane. Najczęściej jest to trzy lata od zakończenia projektu, także warto to wziąć pod uwagę. Nie warto natomiast współpracować z firmami, które przygotowują wniosek o dofinansowanie i mają tak zwane success fee za to, że ten wniosek przygotowały, czyli jeżeli uzyskują dotację, to oni dostają dodatkowe pieniądze, dodatkowy bonus, ale potem znikają. Uczestniczyłem już nieraz w takich sytuacjach, że firma konsultingowa napisała taki wniosek dla firmy X, firma X dostała tą dotację, I nagle firma konsultingowa znikła, bo dobrze wiedzieli, że założyli takie wskaźniki, których fizycznie firma nie jest w stanie zrealizować. A jeżeli je zrealizuje, to ta dotacja po prostu będzie bezsensownym elementem całej działalności firmy. Po prostu nie, nie będzie opłacalna. Dlatego warto już na samym początku przyłożyć się do wskaźników i zaplanować takie wskaźniki, które jesteśmy w stanie osiągnąć. Po szóste, moje ulubione, zadania i budżetowanie. Najczęściej są to elementy ujęte we wniosku na samym końcu, ale w moim przypadku, czy w mojej sytuacji za-, zawsze od tego zaczynamy planowanie, przygotowanie projektu czy podjęcie analizy. To właśnie ten element odpowiada nam na pytanie, co musimy zrobić, jak musimy zrobić, jak mamy zabudżetować. To jest element startowy, który pomaga nam w przygotowaniu całej analizy. Po siódme, finansowanie projektu. Jak już wiemy, mamy założenia, ile projekt będzie kosztował, to musimy teraz zaplanować sobie całą, cały proces finansowania tego projektu. Czyli chociażby to, że dotacja jest na przykład na poziomie sześćdziesiąt procent, a nie sto procent, czyli musimy pokryć pozostałe trzydzieści pięć procent, musimy mieć wkład własny, czyli musimy mieć swoje środki, te trzydzieści pięć procent na, na pokrycie pozostałej części dotacji, jak i na V A T, który najczęściej jest niekwalifikowany. Czyli we wniosku o dofinansowanie musimy zawrzeć również, skąd weźmiemy kasę na pozostałą część, bo tak naprawdę nikt nam tej dotacji na piękne oczy nie da. Musimy takie elementy pokazać. Co ważne, warto też wiedzieć na wstępie o tym, że w przypadku różnych, w przypadku prac badawczych, badawczo-rozwojowych czy różnych poziomów T R L są różne poziomy dofinansowania. Na niektóre są trzydzieści pięć procent, na niektóre pięćdziesiąt pięć procent czy sześćdziesiąt pięć procent i również tego typu elementy trzeba wziąć pod uwagę na etapie planowania budżetu całego projektu i tego, ile de facto będzie dofinansowane, a ile de facto musimy wnieść ze swoich środków. Plusem tutaj jest również to, że możemy pozyskać dofinansowanie i część środków jako wkład własny możemy pokryć w postaci wynagrodzeń naszych pracowników. Natomiast często jest też tak, że nie opłaca się wrzucać w koszty projektu chociażby budowy hal, bo procedury, które trzeba zrealizować, żeby dostać na to środki i środki, które dostaniemy, są zbyt małe, także jest to często przedsięwzięcie po prostu nieopłacalne.
Innym elementem, który trzeba dołączyć do wniosku o dofinansowanie, jest sprawozdanie finansowe. Dlaczego o tym tutaj mówię? Dlatego, że jeżeli mamy na przykład od trzech lat straty, notoryczne straty i chcemy nagle dostać dotację na poziomie, nie wiem, dziesięciu, dwudziestu czy trzydziestu milionów, to jest bardzo małe prawdopodobieństwo, że nam się to uda, ponieważ potencjalnie nie mamy zabezpieczenia finansowego na realizację tak dużego projektu i oceniający na pewno wezmą to pod uwagę. Są tutaj pewne wytrychy, ale z założenia taka sytuacja nie jest możliwa. Dlatego warto też w tej sytuacji przeanalizować, czy nie lepiej startować o mniejszą, o mniejsze dofinansowanie, o mniejszą dotację, żeby zwiększyć sobie szansę na jego pozyskanie. Ale najważniejszą rzeczą z tego wszystkiego jest to, aby ten wniosek był ciekawy, żebyśmy tak przygotowali ten wniosek, żeby oceniający mieli ochotę go czytać, żeby czuli coś fajnego w tym, żeby po prostu byli zachęceni do jego czytania. Bo jeżeli będą zachęceni do jego czytania, będą przechodzić kolejne pozycje i e, z dużo większą łatwością będą nam przyznawać punkty, które pozwolą nam to dofinansowanie uzyskać. Jeżeli chciałbyś coś więcej wiedzieć na temat wniosków o dofinansowanie, napisz do mnie na LinkedIn czy dźwignia biznesu małpa gmail kropka com. A jeżeli temat był dla Ciebie interesujący, proszę kliknij subskrypcję czy podziel się tematem z innymi. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym wideo.